Spójrzmy teraz na zadanie czwarte. Wiemy, że wydano 48 zł w 20 monetach, czyli to oznacza, że wszystkich monet mieliśmy 20 sztuk. No i wiemy, że wśród tych 20 sztuk 8 to były monety dwuzłotowe, natomiast nie wiemy, ile było monet jedno- i pięciozłotowych. Dlatego jako x oznaczyłam sobie liczbę monet jednozłotowych, jako y liczbę monet o nominale 5 zł, ale wiemy, że łącznie wszystkich monet było 20 sztuk. Czyli jeżeli dodamy do siebie 8 monet dwuzłotowych, x monet o nominale 1 złotówki plus y monet pięciozłotowych, to wówczas otrzymamy 20, czyli możemy zapisać, że x plus y to będzie 20 odjąć 8, czyli 12 i to jest nasze pierwsze równanie. Następnie my jeszcze wiemy, że wydano 48 zł, czyli cała kwota zapłacona przy użyciu tych monet wynosiła 48 zł. No to skoro wiemy, że było 8 monet dwuzłotowych, to przy użyciu tych monet wydano 16 zł, tak? Mamy 8 razy 2, czyli tutaj 16 zł. Natomiast jeżeli spojrzymy, to tutaj tych monet o nominale złotówki było x, czyli jaka kwota została zapłacona, tak, przy ich użyciu, to było x, no bo nie wiemy ile sztuk, razy 1, no bo każda złotówka, każda moneta miała wartość 1 złotego. Natomiast tutaj mamy y monet pięciozłotowych, czyli kwota, którą zapłaciliśmy, to będzie y razy 5, tak? Tu byłoby prościej to pokazać, bo mieliśmy 8 monet, każda moneta to 2 złote, stąd 8 razy 2 16. Tu mamy x razy 1, czyli po prostu x, y razy 5 to jest 5y. I teraz wiemy, że łącznie tutaj zapłacono 48 zł, czyli mamy 16 zł plus x plus 5y, bo tymi monetami płacono i to jest łącznie równe 48 zł. Uporządkujmy, czyli mamy x plus 5y, 48 odjąć 16 to 32 i mamy równanie drugie, czyli zróbmy sobie układ równań. X plus y to 12, a tutaj x plus 5y równa się 32, no i pierwsze równanie razy minus 1. Czyli mamy tak, minus x odjąć y równa się minus 12. Drugie równanie przepiszemy bez zmian.
Dodajemy równania stronami, czyli tu mamy 0, tutaj minus 1 plus 5 to 4y, minus 12 plus 32 to jest 20, obie strony dzielimy przez 4, czyli y jest równy 5. No to mamy y, wybierzemy sobie jedno z równań, na przykład to, i wyznaczymy x. Czyli najpierw może przepiszmy, y jest równy 5, no i teraz tutaj tą piątkę podstawmy. Mamy zatem x plus 5 równa się 12, y to 5, czyli x to będzie 12 odjąć 5, czyli 7, a y jest równy 5. No nas oczywiście pytają, ile było monet o nominale złotówki, a ile było pięciozłotowych. No to spójrzmy. Liczba monet jednozłotowych to x, czyli wiemy, że tych monet mieliśmy 7 sztuk, natomiast y to 5 złotych, liczba sztuk, tak? Czyli moneta o nominale 5 złotych i takich monet było 5.